Witam serdecznie, cześć. Kolejna aktualizacja, tym razem robinia akacjowa, czyli nasza popularna biała akacja. Tutaj na Alei Wierzbowej po prawej stronie mam całą aleję tych robinii. No drzewo mówi się, że rośnie dobrze, wytrzymuje suchą glebę, że raczej przyrasta szybko. No muszę Wam powiedzieć, że to drzewo nie przyrasta szybko. To drzewo przyrasta ekstremalnie szybko. Ono w tym momencie u mnie, bo my jesteśmy na naszej tutaj Alei Wierzbowej, czyli jest to odwodniona część torfowiska. Tu jest rów, a tu jest czarnoziem. Cały czas jest tutaj cięta trzcina. To jest żyzna gleba pode mną i wilgotna. Żyzna, czarna, wilgotna gleba. Ta robinia została posadzona z doniczki w tamtym roku, w środku sezonu. Miała może z 80 cm. Przyrosła sobie troszeczkę, tam po 30-40 cm, zakorzeniła się. W tym momencie to drzewko ma ze 3 metry 60 cm i jego przyrost w tym roku to jest nie mniej niż 2,20. Każdy jeden egzemplarz na tej alei. Każdy jeden. Nie mniej niż 2 metry, 2,20. Tu jest taka sztuka. Ona była posadzona na jesień, jeszcze z tego co pamiętam rok wcześniej, czyli ma dwa pełne sezony za sobą. Jest tak olbrzymia urosła, miała 4,5 metra, że nie wytrzymała i się złamała, bo była fałka. Popatrzcie, tu jest moja ręka. Jak olbrzymi jest to pień. To jest, słuchajcie, 2 lata. 2 lata. To drzewo ma 2 lata i teraz mając 4,5 metra złamało się. Większość z tych drzew z robinii poprzewracała mi się. Musiałem je przypiąć słupami na tym czarnoziemie. Bardzo dużo drzew tutaj się poprzewracało, nie wytrzymało. Przy każdym jest słup. Niektóre są sadzone na tą wiosnę, więc przyrosty mają mniejsze. Wszystkie się przewracały. We wszystkich obcinałem gałęzie, we wszystkich obcinałem liście, bo byle wiaterek wszystko mi tutaj łamał. Przyrosty są bardzo duże tego drzewa. 1,5 metra to jest tak normalnie. Metr to tak standardowo, jak jest podgryzana przez nornicę.
Wszystko musiałem obcinać, gałęzie, żeby to jakoś przetrwało. Przyrost na tej 1,5 metra. Robinia, jak widać, w momencie, kiedy ma wilgoć i odpowiednią glebę, rośnie w tempie drzewa takiego na drewno, można by powiedzieć, przemysłowego. Jak jakaś topola energetyczna, jak jakieś oxytree, jakieś wierzba energetyczna. To jest drzewo, które samo z siebie, robinia akacjowa, czyli białe kwiaty, ta nasza popularna akacja, samo z siebie ma taki przyrost. Wystarczy, żeby miała co jeść i pić. W kolejnych latach zrobię kolejne aktualizacje. Jestem bardzo zadowolony. Jako jedno z niewielu drzew mnie nie zawodzi i mam nadzieję, że tak zostanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego odcinka. Cześć.